Witam Was, moi drodzy, ponownie. Kontynuujemy przygodę z najnowszą edycją FIFA 365. Kolejny blisterek, tradycyjny 5 saszetek oraz jedna karta limitowana, jedna karta specjalna. Tak jak to powiedziałem na odcinku z mega zestawem startowym, no moim zdaniem dodawanie kart specjalnych luzem, no nie ma jakiegoś sensu. Mamy tutaj limitkę Arjena Robbena. O, żeby to było dobrze widać. Jest Arjen Robben, Bayern Monachium oraz karta specjalna Fans. Jest to godło reprezentacji Chile. I zaczynamy, moi drodzy. Może nie godło, logo reprezentacji Chile. Pierwsza saszetka. I mamy Gaitana. O, coś. O, teraz lepiej jest. Gaitan, Power Up, Ivan, Alonso z River Plate, Goal Machine, Willian, Neuer, zawodnik Flamengo, Thiago Mendes z São Paulo. Druga saszetka. I tutaj coś będzie. Będzie coś. Mamy Joe Harta i karta Gold. A więc to moja powtórka. Puchar Mistrzostw Świata. O, tutaj sobie postawimy. Arias, Tete, Orion, Mayada z River Plate. Trzecia saszetka, Schweinsteiger. I tutaj mamy fans debut i to jest Wesley z São Paulo. A więc tutaj go postawimy. Jefferson, Capino, Cirino i Kasper Schmeichel.
I tutaj mamy kolejne karty Courtois. I tutaj jest Power Up Diego Godin, Defensive Rock, Arjen Silva, Botia, Lugano oraz Fuchs z Leicester. I ostatnia saszetka. Carvalho. No i karta Multiple Defensive Lineup Barcelony, Vidal, Pique, Mascherano i Jordi Alba. No fajnie, fajnie. Karta Multiple chyba wpada 1 na 9, jak dobrze pamiętam, ale sobie tutaj luknę. Tak, 1 na 9. 18 takich kart do zebrania. Dominik Nagi, Malarz Arkadiusz z Legii. Mamy tutaj Jara oraz Gudelj, coś takiego z Ajaxu Amsterdam. No i to na tyle, to na tyle. Jedna nowa limitka, która wpada do kolekcji. Jedna karta Multiple oraz jeden Gold Power Up Fans. No i to na tyle, moi drodzy. Lajkujcie oczywiście. No i subskrybujcie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.